Poznaj historię kobiety, której życie zdominowała walka o przetrwanie i próba ucieczki od brutalnej rzeczywistości. Jak wiele możemy znieść, zanim zabraknie nam odwagi do marzeń? Jak los może nas zaskoczyć, gdy już pogodziliśmy się z porażką? Nasza bohaterka marzyła o innym życiu, ale dopiero u kresu sił los przyniósł jej nieoczekiwaną zmianę. Dlaczego tak często odkładamy marzenia na później? Jakie są granice naszej wytrzymałości i co może je przełamać? Zapraszam do wysłuchania tej poruszającej opowieści i wspólnej refleksji nad tym, co naprawdę oznacza wolność.
Opowiadania pisane przez życie. Zasubskrybuj.
Kiedy próbowałam zareagować sprzeciwem, najpierw zaczynał krzyczeć, a potem bił mnie bez litości. Dzieci, na szczęście, nigdy nie stały się obiektem jego agresji. Wolałam być posłuszna, aby nasze pociechy nie były świadkami jego gwałtownych wybuchów. Przez lata życia z tyranem straciłam odwagę i przestałam marzyć. Nawet po śmierci Kazika moje życie nie stało się lepsze. Całe dnie spędzałam w domu, oglądając seriale i oczekując na śmierć. Gdyby ktoś kilka lat temu powiedział mi, że będę żyć tak, jak teraz, uznałabym to za żart. Mając 60 lat, pogodzona byłam z myślą, że rzeczywistość nie ma wiele wspólnego z marzeniami. Ani młodość, ani uroda nie miały już do mnie wrócić, a przyszłość jawiła się jako smutna starość. Właśnie wtedy los przygotował dla mnie nieoczekiwaną zmianę. Ale pozwólcie, że zacznę od początku. Urodziłam się na wsi. W tamtych czasach nikogo nie obchodziło, czy dziecko ma 6 czy 16 lat, każda para rąk do pracy w gospodarstwie była bardzo cenna. Razem z moimi braćmi i siostrami ciężko pracowaliśmy na polu i w obejściu. Wiele razy dosłownie płakałam ze zmęczenia. Marzyłam, żeby tak jak moi rówieśnicy z miasta, po szkole iść do kina albo parku i zwyczajnie odpocząć. Zamiast tego moje ręce pokrywały odciski, ubrania były znoszone, a oczy podpuchnięte od przemęczenia. Jedyne, na co można było liczyć na naszej wsi, to sobotnie potańcówki w remizie, gdzie podpici mężczyźni próbowali wulgarnie poderwać roześmiane dziewczyny, a zespół grał te same, oklepane utwory, często fałszując. Coraz częściej myślałam, muszę się stąd wyrwać. Marzyłam o miejskim życiu, by rano ładnie się ubrać i pójść do czystej pracy, a popołudniami spotykać się z koleżankami. Pragnęłam wieczorem oglądać telewizję w czystym, ciepłym mieszkaniu, gdzie nie czuć było zapachu obornika, żeby woda płynęła z kranu, a nie trzeba było nosić ją w wiadrach ze studni. Moje marzenia były proste, a jednak bardzo trudne do zrealizowania dla dziewczyny ze wsi w tamtych czasach. Dlatego szybko zrozumiałam, że jedyną szansą na zmianę będzie małżeństwo z chłopakiem z miasta. Po ukończeniu szkoły podstawowej błagałam rodziców o zgodę na naukę w przyzakładowej szkole krawieckiej w pobliskim mieście.
Miałam nadzieję, że to będzie nowy początek mojego życia. Byłam pilną uczennicą, więc po ukończeniu zawodówki otrzymałam ofertę pracy w fabryce dziewiarskiej. Dano mi też pokój w hotelu robotniczym. Radość z posiadania własnego konta w mieście była ogromna. Moje marzenia się spełniły, zamiast pracować na roli, mogłam spędzać czas w kawiarni z koleżankami lub spacerować po parku. Z tkanin, które mi zostały, uszyłam sobie sukienki i torebki. Stukot tanich obcasów na chodnikach dawał mi uczucie, jakbym była gwiazdą filmową. Czułam, że nie potrzebowałam niczego więcej do szczęścia. Pewnej soboty wybrałyśmy się z dziewczynami na dancing. Zaprosił mnie do tańca uprzejmy szatyn, który potem postawił mi drinka. Przetanczyliśmy cały wieczór, rozmawialiśmy. Mężczyzna miał na imię Kazik i pracował jako kierowca. Po zabawie odprowadził mnie do hotelu i zaproponował, byśmy znów się spotkali. Postanowiłam działać szybko. Ten mężczyzna był dla mnie szansą na życie w mieście na stałe. Skutecznie go oswajałam, a pół roku później byłam w ciąży. Rodzice wyprawili nam wesele, a Kazik wkrótce otrzymał mieszkanie zakładowe. Pół roku po ślubie urodziłam bliźniaki, Anię i Radka. Byłam przepełniona szczęściem, oszołomiona, że moje marzenia się ziściły w takim stopniu. Niestety, moja radość nie trwała długo. Mimo że Ania i Radzio byli dla mnie źródłem ogromnej radości, niestety, nie mogłam powiedzieć tego samego o moim małżeństwie. Kazik okazał się bardzo zaborczy. Po naszym roku małżeństwa jeszcze starał się zachować pozory, lecz później zmienił się całkowicie. Wszystko musiało być po jego myśli, a ja powinnam jedynie spełniać jego zachcianki. Każda próba sprzeciwu była tłumiona krzykiem, a z czasem też przemocą fizyczną. Kazik nie wahał się bić mnie. Szczęśliwie dla dzieci, nigdy ich nie skrzywdził, choć dla mnie życie z nim było udręką. Jego agresja zawsze narastała, gdy upijał się. Z roku na rok czułam się coraz bardziej uwięziona w tym małżeństwie. Mogłam uciec na wieś, ale przecież to w mieście miałam pracę, a nie chciałam moich dzieci narażać na wiejskie życie, które znałam z własnego doświadczenia. Dla Ani i Radzia nauczyłam się milczeć i wykonywać polecenia męża, by nie nosić śladów pobić. Ostatecznie przywykłam do tego smutnego życia, które miało niewiele wspólnego z moimi dawnymi marzeniami o szczęśliwym życiu w mieście. Pamiętam, że w tych trudnych czasach emitowano w telewizji serial Dynastia. Kazik rzadko pozwalał mi go oglądać, twierdząc, że to babskie pierdoły, ale gdy był w lepszym humorze, mogłam choć na chwilę śledzić perypetie moich ulubionych bohaterów. Nie mogłam oderwać wzroku od tych postaci, piękna Christley i obłąkańczo zakochany w niej Blake Carrington byli dla mnie jak bohaterowie wyjęci z najpiękniejszych snów. Nie mogłam nasycić się widokiem ich romantycznej, choć pełnej wyzwań miłości, wspaniałych strojów, wyjątkowych wnętrz, w których przebywali. Z ogromną irytacją patrzyłam, jak ich szczęście próbuje zniszczyć złośliwa Alexis.
Czy to możliwe, że gdzieś na świecie istnieje tak cudowna rzeczywistość, taka niezwykła miłość? Myślałam, wieczorami oddając się marzeniom i pozwalając, by łzy swobodnie płynęły po moich policzkach. Jednak tkwiłam przy Kaziku, bo cóż innego mogłam zrobić? Całą swoją miłość przelałam na dzieci, co z czasem się opłaciło. Ania i Radek wyrośli na porządnych, sympatycznych ludzi. Stworzyli własne rodziny, a ja zostałam babcią. To właśnie dawało mi radość i siłę do życia, bo pomiędzy mną a Kazikiem już dawno nie było żadnej więzi. Żyliśmy pod jednym dachem niemalże jak obcy, a czasem jak wrogowie, zwłaszcza gdy Kazik, po wypiciu, znowu sięgał po przemoc. Na szczęście zdarzało się to rzadziej niż kiedyś. Dzisiejsze nowoczesne kobiety pewnie już dawno odeszłyby od takiego męża i szukały szczęścia w innym miejscu, ale ja nie byłam tak niezależna. Po tylu latach życia w cieniu tyrana brakowało mi odwagi, by coś zmienić. Widać taki los mi pisany, myślałam, cierpliwie niosąc swój krzyż. Aż niespodziewanie los zmienił swój kierunek. Pewnego dnia Kazik, będąc pod wpływem alkoholu, prowadził samochód i zginął w wypadku. Mimo wszystko, było to dla mnie ogromne przeżycie, w końcu spędziłam z nim sporą część życia, był ojcem naszych dzieci. Mimo doznanych krzywd, nigdy nie potrafiłam go znienawidzić. Co jeszcze mogło mnie spotkać? Po jego śmierci poczułam się dziwnie zagubiona. Lata przeżyte w cieniu Kazika, który nie szczędził przemocy, zabiły we mnie dawne pragnienia. Kiedy Kazik zmarł, teoretycznie mogłam zacząć żyć według własnych zasad. Tymczasem nie umiałam korzystać z tej niespodziewanej wolności, ani też się nią cieszyć. Cały czas towarzyszył mi irracjonalny strach, jakby duch Kazika nadal stał tuż obok mnie, gotów wymierzyć karę za każde odstępstwo od jego woli. Na dodatek zaczął mi doskwierać brak pieniędzy. Miałam skromną rentę, a bez dochodów męża utrzymanie dużego mieszkania w kamienicy i pokrycie wszystkich opłat stało się dla mnie nie lada wyzwaniem. Wpadłam w głęboki psychiczny dół. Najczęściej przesiadywałam w domu i wpatrywałam się w telewizor. Na szczęście odkryłam, że na jednym z kanałów ponownie emitują moją ukochaną dynastię. Mogłam wreszcie bez przeszkód śledzić losy moich ulubionych bohaterów, nikt już nie wyłączał mi z irytacją telewizora. Cieszyłam się, że mogłam w spokoju oglądać serial, choć jednocześnie pogłębiało to moją depresję, takie piękne życie ani taka niezwykła miłość już mnie nie czekają. Czas przepłynął niepostrzeżenie, a teraz przede mną jedynie wegetacja w biedzie i powolne umieranie, dobijałam się takimi myślami, siedząc samotnie w pustym mieszkaniu. Podczas spotkań z dziećmi i wnukami starałam się utrzymać pozory, ale Ania i Radek szybko dostrzegli, że coś jest nie tak. Pewnego dnia Ania przyszła do mnie niespodziewanie i zapytała, co się dzieje.
Udając, że nie wiem, o czym mówi, odpowiedziałam, że nic mi nie jest. Ale Ania i Radek już zauważyli, że jestem smutna. Ania, bezpośrednia jak zawsze, powiedziała, że to raczej nie z tęsknoty za ojcem, bo oboje wiedzą, że nie byłam z nim szczęśliwa. Po jego śmierci, zamiast otworzyć się na ludzi i pomyśleć o sobie, skupiłam się na oglądaniu opery mydlanej. Jej słowa sprowokowały mnie do otworzenia się. Opowiedziałam Ani o ciągłym strachu, jaki pozostał mi po Kaziku, oraz o marzeniu o miłości, którego nigdy nie zaznałam. Przyznałam się również, że brakuje mi pieniędzy, co uniemożliwia mi zmiany w życiu. Ania słuchała mnie z uwagą i po mojej opowieści przytuliła mnie i zapewniła, że spróbuje pomóc. Po wyjściu Ani poczułam, jak wewnętrzna tama pęka. Płakałam długo, w końcu zasnęłam zapłakana, śniąc o tańcu z przystojnym Blake M. Carringtonem. Kilka dni później Ania i Radek odwiedzili mnie ponownie, tym razem oboje z poważnymi minami. Zaniepokoiłam się ich wyrazem twarzy, kiedy oznajmili, że musimy porozmawiać. Radek powiedział, że Ania opowiedziała mu o naszej rozmowie i że nie powinnam dalej tak żyć. Mieli dla mnie kilka pomysłów. Ania zapytała mnie wprost, czy kocham swoje mieszkanie. Nie byłam pewna, jak odpowiedzieć. Po latach przyzwyczaiłam się do życia w kamienicy, ale daleko mi było do miłości do tego miejsca. Hałaśliwa ulica, uciążliwe schody i trudności w sprzątaniu dużych powierzchni dawały mi się we znaki. Na pytanie Ani odpowiedziałam ostrożnie, a wtedy Ania wyjaśniła, że znaleźli dla mnie piękną kawalerkę przy parku. Mieszkanie jest zadbane, a jego właściciel chce zamienić je na większe w centrum, takie jak należące do mnie. Dopłaciłby mi solidną różnicę w cenie. Zamieszkałabym w ładnej okolicy, obniżyłyby się koszty utrzymania, a dodatkowe pieniądze z dopłaty stanowiłyby moje zabezpieczenie finansowe. Te słowa Ani sprawiły, że z wrażenia zabrakło mi tchu. Ania próbowała mi pomóc znaleźć nowe zajęcia, które wypełnią mój czas i odciągną mnie od złych myśli. Podsunęła mi pomysł, żebym wyciągnęła maszynę do szycia. Przypomniała mi, jak bardzo lubiłam szyć i jak dobrze mi to wychodziło. Podkreśliła, że jestem zdrowa, więc nie ma powodu, abym przestała. Okazało się, że jej znajoma, prowadząca butik z odzieżą dla osób o nietypowych rozmiarach, poszukuje kogoś, kto mógłby dla niej szyć regularnie. Ania wraz z Radkiem uznali, że takie zajęcie nie tylko pomoże mi oderwać się od czarnych myśli, ale także pozwoli zarobić trochę pieniędzy. Słuchając ich, czułam, jak moje serce zaczyna szybciej bić. Oczywiście chciałam mieć coś do roboty.
Radek dodał kolejną porcję emocji, mówiąc, że od przyszłego tygodnia zacznie mnie wozić do klubu seniora. Zapisał mnie na zajęcia z obsługi komputera, wycieczki i prelekcje na temat zdrowego żywienia. Zachęcił mnie też do uszycia sobie kilku nowych sukienek, abym dobrze się prezentowała w nowym towarzystwie. Po ich wyjściu czułam się oszołomiona ilością nowych propozycji. Były to proste rozwiązania, ale nigdy nie przyszły mi samej do głowy. Nigdy nie byłam osobą przebojową ani twórczą, szczególnie po latach życia z Kazikiem, które skutecznie zniechęciły mnie do myślenia o sobie. Jednak jego już nie było, a dzieci miały świetne plany na moje życie. Zdałam sobie nagle sprawę, że muszę się odważyć i skoczyć na tę głęboką wodę. W przeciwnym razie uschnę tutaj, w domu, który wciąż jest pełen wspomnień o Kaziku, nie pozwalających mi oddychać. Kiedy myślę o tym, co stało się potem, przychodzi mi do głowy tylko jedno słowo – odwaga. Nowy początek. Od razu zakochałam się w mojej kawalerce przy parku. Może nie jest ogromna, ale jej nowoczesność i elegancja przypominają sceny z dynastii. Bez wahania opuściłam starą kamienicę, by cieszyć się nowym miejscem zamieszkania. Dzięki dopłacie za zamianę mieszkania mam teraz swobodę finansową. Wieczorami uwielbiam zasiadać na balkonie, słuchać śpiewu ptaków i poczuć, jak znikają wszelkie lęki i napięcia. Czuję, jakbym się zmieniała. Dodatkowo koleżanka Ani, ta prowadząca sklepik, regularnie zamawią u mnie ubrania i uczciwie za nie płaci. Pewnego dnia zauważyłam, że szyjąc, z radością nucę sobie piosenki, popijając wyborną kawę. Mamo, przeżywasz prawdziwe odrodzenie. Radowały się moje dzieci, a ja byłam im wdzięczna za wsparcie. Na początku trudno mi było odnaleźć się w klubie seniora, bo przywykłam do samotności. Jednak Radek wspierał mnie, nie przyjmując do wiadomości, że wolę siedzieć w domu. Dzięki niemu zaczęłam się otwierać na nowych ludzi. Fascynowały mnie wykłady o zdrowym żywieniu, a komputer okazał się przyjaznym narzędziem. Polubiłam także wspólne wycieczki i nawiązałam przyjaźnie w klubie. Powoli zaczęłam uczestniczyć w klubowych wydarzeniach. Tworzyłam sobie nowe ubrania, poszłam do fryzjera i zaczęłam dostrzegać swoje nowe odbicie z satysfakcją. Nowy rozdział w życiu. Poprzez chaos minionych lat zdążyłam zapomnieć, jak to jest być zadbaną i szczęśliwą kobietą. Po pół roku takich zmian zrozumiałam, że nie mam już miejsca na negatywne myśli. Sytuacja zaczęła się rozwijać jeszcze szybciej. Na jednej z imprez w klubie seniora do tańca zaprosił mnie pan Julian. Był nowy, a jego eleganckie spojrzenie przypomniało mi Blake'a Carringtona. Po imprezie zaprosił mnie na herbatę, a później regularnie się spotykaliśmy.
Nie do wiary. Ktoś chyba cię zamienił. Żartowała Ania, gdy opowiedziałam jej o Julianie. Przyjęła mnie z otwartymi ramionami, zapewniając o swoim i brata wsparciu dla mojego szczęścia. Julian okazał się doskonałym, opiekuńczym mężczyzną, który naprawdę mnie kocha i szanuje. Czuję to samo. Jesteśmy razem już 3 lata i szczerze mogę powiedzieć, że nigdy wcześniej nie byłam tak szczęśliwa. Czas spędzany z Julianem sprawia, że czuję się młodsza niż kiedykolwiek, a spojrzenie w jego oczy przypomina mi, że to wszystko jest jak moja osobista dynastia. Mart ani nie Marta o starzeniu się teraz naprawdę czuję się młoda jak nigdy.
Opowiadania pisane przez życie. Zasubskrybuj.